Którym zostaje, ci, którym, którym zostaje więcej H P chyba.
Dobra, pa, Rambusta, Rambusta robią, Rambusta robią, uwaga.
No.
Tak.
A, nie umieją.
<laughs>
Ej, dwóch tu wchodzi, ty.
Nie umieją.
Dwóch jest na drabinie, trzech. O kurwa. Jadą.
O!
Ja z nimi jadę, ty.
Jabnęli was dwa razy, kurwa.
Ła, kurwa, nie trafiłem.
Nie, ja zabiłem.
No i już panowie, jak coś, to przegracie chyba. A nie, wygracie, czterech jest, dobra.
Nie no, czterech nas jest.
<laughs> Kurwa.
No musicie stać też tu, no. O.
Nice. <laughs>
Dobra, dwóch ich zostało.
Ej, to zawsze będziemy tak grali traina.
Nie będziemy już grali, bo wycofują.
Dopóki jest, to tak gramy.
<laughs> Gościu, co Greta robi?
<laughs> Krecik.
<laughs>
Lecik puka.
<laughs>